Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl. Mam tutaj maszynę od klasy 125, już takie naprawdę spore motocykle turystyczne. Dzisiaj za to na ściance mam bardzo ciekawy motocykl, jest to Honda CB1300, czyli taki motocykl, który co do zasady nawet w wersji takiej bazowej, w sensie w jakimś czarnym kolorze, na pierwszy rzut oka mi się zawsze nie podobał, ale z biegiem czasu jakoś tak mi ten motocykl zaczął po prostu siedzieć, że tą swoją taką prostotą, no bo zobaczcie, ta czacha z przodu, taka z tą zwykłą lampą, taką kwadratową, chociaż no ten motocykl zupełnie ma inny odbiór, bo jest jeszcze w takiej wersji kolorystycznej bardzo krzykliwej, ale naprawdę co do zasady uważam, że kształty ma ten motocykl bardzo dziwne, ale może się ten motocykl podobać. No ta sztuka w takim malowaniu to już na pewno. Zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. Kto wie, może to właśnie będzie Twoje motocyklowe marzenie. Zobaczcie sami, Honda CB1300. Zobaczcie z tej perspektywy, jak ten motocykl wygląda. No zdecydowanie nie jest to motocykl dla tych, którzy lubią sobie mieć coś skromnego. CB1300 co prawda wychodzi też w wersjach takich typowo czarnych, wszelakich, ale ta wersja kolorystyczna no krzyczy niesamowicie. No ale powiem Wam szczerze, ona krzyczy w taki miły sposób, że aż chce się tego słuchać, bo naprawdę no wygląda to bardzo oldschoolowo, bardzo klimatycznie. No, aż mi się chciało założyć do tego motocykla jakiś ortalionowy dresik i adidasy z trzema paskami. No ale oczywiście tutaj w gwoli żartów, ale tak naprawdę motocykl, no sami widzicie, no niesie ze sobą coś więcej niż tylko po prostu Honda CB1300, która sama w sobie jest bardzo udanym modelem motocykla, bardzo sprawdzony silnik, słuchajcie, 1300 pojemności, ale zobaczcie też jaki ładny jak na rzędową czwórkę. Uważam, że bardzo fajnie wyglądający, no 115 koni mechanicznych generuje ta maszyna, więc nie jest to już taki mały czołg. Uważam, że da się tym motocyklem też, no oczywiście w dalszą trasę śmignąć. Mamy czachę z przodu, całkiem komfortowa będzie to trasa, ale powiem Wam szczerze, nie jest to jeszcze taka wielka kolumbryna jak, nie wiem, no te wielkie takie turystyki. I powiem szczerze, że uważam, że nawet dałoby się tym motocyklem śmigać gdzieś tak w koło komina, bo naprawdę nie jest to duże, no a przede wszystkim duży moment obrotowy dzięki tej dużej pojemności, przez co nie trzeba tym motocyklem gnać. Można śmiało jechać na małym biegu, w sensie na wysokim biegu z małą prędkością i w każdej chwili jak dodamy gaz, to fajnie płynnie nam wejdzie w górę, więc jakby to jest wielka zaleta tych dużych silników z rzędową czwórką, że no jakby można jechać grzecznie, ale można oczywiście jechać niegrzecznie. Słuchajcie, CB1300 jakie dorwaliśmy, szczerze no wiadomo, na początku mieliśmy coś takiego, że kurczę, CB1300 w takim krzykliwym, no nie wiem, ale im dłużej na ten motocykl patrzyliśmy, no to okazywało się, że no on po prostu tylko mówi dobre rzeczy. Zobaczcie, motocykl, który jest cały w fabrycznej warstwie lakieru z wyjątkiem przedniego błotnika, czyli cały tylny zadupek, przedni zbiornik, te boczne tutaj elemenciki, chociaż tutaj chyba też jakaś zapraweczka była, ale na pewno przednia czasza z tą wstawką tu zachowało się w serii. No przedni błotnik to sobie pomalował, on chyba w standardzie był czerwony, teraz sobie zrobił ktoś go na biało, no ale no tego nie unikniemy, bo to jest motocykl z 2006 roku, No więc to ma prawie 20 lat, no tak naprawdę, no nie ukrywam też, że to nie jest motocykl pudełkowy, ja go sam kupiłem z tego względu, że jaram się tym, jak on wygląda i tym, że jest świetnie przygotowany od strony takiej eksploatacyjnej. Mamy nowisieńki komplet opon, 2025 rok Dunlopa i z przodu i z tyłu, więc naprawdę świetne gumy, dobrze klejące, tarcze z przodu z klockami, z tyłu z klockami, zestaw napędowy fajny, zawieszenie suche, akumulator fajny, sam silnik perfekcyjnie chodzi, więc to uważam, że jest duży plus, tym bardziej jeszcze od nas dostaniecie książeczkę serwisową, w której będzie wpisany serwis olejowy, że teraz jest zalany nowym olejem, więc to macie ogarnięte i tym się zupełnie na start nie stresujecie. Więc was zostaje tylko tyle, co wziąć tą teczkę od nas, pójść do Wydziału Komunikacji, go zarejestrować. To będzie koszt 120 zł. Wychodzicie z wydziału, przyczepiacie blaszkę i śmigacie. Co jest ważne, kupując motocykl gdzieś tam w sezonie, żeby jednak nie czekać na no po prostu na terminy mechaników, żeby chociaż cokolwiek zrobić. Tutaj macie, moim zdaniem przynajmniej, na start gotową maszynę i nie potrzeba robić nic. No i oczywiście klimat tego motocykla, no sami widzicie, jest niesamowity. Jeszcze parę fajnych dodatków, które to jeszcze podbijają. Zobaczcie, no ta dwukolorowa kanapa, czerwona szyba z delikatnie większym garbem, jakieś smaczki typu właśnie jakiś dekielek na zbiorniczek płynu hamulcowego, czy dekielek na zbiorniczek do hydraulicznego sprzęgła. Układ wydechowy Xila, który też no, pasuje bardziej, myślę, że do tego klimatu. No i to całość, myślę, że naprawdę prezentuje się petarda. Od takiej strony wizualnej, jakby chcieć się przyczepić do niego, no to tutaj naprawdę zbiornik, przednia czasza, bajka, tu nic no w ogóle nie znajdziecie. No tutaj faktycznie widać, że się generalnie coś obtarło, no czy od nóg, czy od czegoś, no tutaj mamy parę takich jakby wyblaknięć materiału. No tu żadnych przycierek, dziwnych historii nie ma, tylny zadupek bardzo ładny, po lewej stronie tak samo, nigdzie ta czasza nie jest przytarta, ładne klamki, ładne lusterka, ładne kierunkowskazy, ładny ciężarek, więc tutaj nic się nie przyczepicie. Po tej stronie no może też jakieś minimalne takie otarcia na tym elemencie. No i tutaj widać, że jakieś chyba już to aluminium po lewej kapce, ono nie jest nigdzie przetarte, po prostu widać, że tutaj się musiało uszutlenić jakaś tutaj, no po prostu widać, że to jest takie o, troszeczkę już utlenione, ktoś chyba to spróbował nawet farbą jakoś zamaskować, ale no myślę, że tu nie ma co po prostu oczekiwać też cudów, ale sam dekiel jest ładny, nieprzetarty, co myślę, że jest ważną informacją. Wahacz z tyłu, ładny, osłona łańcucha, no taki myślę, że w sam raz, no nie jest to tak jak mówię, jakiś pudełkowy, ale naprawdę jest bardzo w porządku. No tutaj nie będziemy też tego mówić, że jest źle, bo jest naprawdę bardzo dobrze. 65 tysięcy przebiegu, co uważam, że co do zasady, jak na motocykl typu Honda CB1300 naprawdę to nie jest dużo. Ja myślę, że potencjał tych silników jest na śmiało zdecydowanie powyżej 100, ja nie wiem nawet czy nie 200. No wiadomo, fajnie by miał 10 tysięcy, to byłby taki, czy 10 czy 20, to byłby taki eksponacik do trzymania w domu. 65 tysięcy myślę, że to jest normalny przebieg, w którym normalnie trzeba tym motocyklem jeździć i tu się nic jeszcze do tej stówy dziać się na pewno nie powinno. Kluczyk przekręcony, klikamy sobie zapłon. No i to, za co kochamy rzędowe czwórki. Słuchajcie, no piękny gang.
Wielkiego silnika i też na wolnych obrotach chodzi naprawdę bardzo grzecznie. On nie jest jakiś taki krzykliwy. Oczywiście wydech z... Tutaj chyba już jest wyjęty DB Killer, ale wydaje mi się, że go mamy. No ale zobaczcie, jak to ładnie pracuje, jak cicho. Sam w ogóle nie słychać silnika. No, po dodaniu gazu. Można się w tym zakochać, powiem wam szczerze, można. Jeżeli ktoś miał na plakatach CB1300, no to myślę, że właśnie ta wersja kolorystyczna najbardziej będzie zachowywała swoją wartość przez lata. Słuchajcie, to jest oczywiście wiedza w pigułce. Zapraszam Was do nas do Żardowa, żebyście zobaczyli ten sprzęt na żywo, będziecie mogli zobaczyć go, porównać z innymi. Mamy różne fajne, klimatyczne sprzęty, oczywiście od takich klasycznych nakedów po, tak jak wspomniałem wcześniej, po XJR 1300, ZRX 1200. No oczywiście nie wiem, co będzie w dniu, kiedy do nas przyjedziecie, bo się może coś sprzedać, no ale staramy się mieć właśnie parę fajnych takich klimatycznych sprzętów, które, no nie ukrywam, że nasze też jakieś motocyklowe marzenia przy okazji sobie taką sprzedażą spełniamy. Komplet dokumentów do rejestracji od nas, z przeglądem technicznym i tak dalej. Wpadajcie do nas do MotoRW, jak będziecie tutaj z okolic, to wam taki motocykl dostarczamy w gratisie. Jeżeli jesteście z dalszej odległości, to zadzwońcie, zapytajcie o koszt transportu, to staramy się wam taki motocykl także dostarczyć. Jeżeli macie swoje auto, nie wiem, busa czy przyczepkę, wpadajcie, pomożemy wam to zapakować i będziecie sobie mogli sami z tym motocyklem wrócić do domu. Można motocykl kupić też na raty, jeżeli macie do tego pytania, dzwońcie, pytajcie, przekierujemy was dalej. Tu też myślę, że żadnego problemu być nie powinno. Bike, słuchajcie, zapraszam serdecznie. Lewa w górę dla tych, którzy lubią sobie śledzić nasze motocyklowe poczynania, to wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy, można się troszeczkę więcej o nas dowiedzieć. Lewa w górę, widzimy się na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!